Z takim jednych bardziej egzotycznych ekoschematów, które mam u siebie, są ugory miododajne. Jestem pewien, że stawki, które były zaproponowane, będą o wiele niższe.
E, czy ty też e, wszedłeś w ekoschematy? Jeśli tak, to, to jakie?
Ekoschematy wziąłem, część z nich, że tak powiem, sobie wpisałem do wniosku, ale tak naprawdę takie ekoschematy, które nie wymagały ode mnie zmiany w sposobie produkcji, czyli chociażby uprawę bezorkową, przykrycie obornika w przeciągu dwunastu godzin. Nie wymyślałem, nie zmieniałem płodozmianu pod poszczególne ekoschematy, żeby dostać parę złotych, bo tak naprawdę dopiero dowiemy się, jakie są stawki za poszczególne ekoschematy. Te stawki, które były nam zaproponowane, przedstawione w W P R-ze, tak naprawdę były stawkami orientacyjnymi. Mało kto zwracał uwagę, jaka jest pula hektarów do, do, do poszczególnego, do poszczególnego ekoschematu. Z takim jednych bardziej egzotycznych ekoschematów, które mam u siebie, są ugory miododajne, ale jak dobrze pamiętam, tam była pula około trzech tysięcy hektarów, gdzie w połowie naboru wniosków już tych samych wniosków było około czterech i pół tysiąca. Nie wiem, jak to finalnie, na jakiej liczbie się zakończyło, ale jestem pewien, że stawki, które były zaproponowane, będą o wiele niższe. I myślę, że w następnym naborze też nie będę zmieniał produkcji, żeby chociażby, nie wiem, wysiać więcej roślin bobowatych, a część rolników sobie tak produkcję zaplanowała, żeby właśnie jakieś tam dodatkowe pieniądze zgarnąć, chociażby za zróżnicowaną strukturę upraw. Dlatego do samych ekoschematów po prostu podchodzę z umiarkowanym stosunkiem. Nie powiem, że chłodno, ale tak naprawdę jest to rozdysponowanie pieniędzy unijnych, które były w sposób prędzej zazielenienie. Teraz jest to po prostu inne, inny sposób rozdania tych samych pieniędzy, które były prędzej.
Komisarz Wojciechowski twierdzi, że z, razem z nowym rządem będą chcieli przyjrzeć się ekoschematom i je naprawiać. No to może warto po- podpowiedzieć politykom, co właśnie naprawić w ekoschematach.
Co naprawić, tak naprawdę trzeba zacząć słuchać rolników. Komisarz Wojciechowski mówił o wielu konsultacjach z rolnikami. Ja w takich konsultacjach też brałem osobiście udział i wiem, że rolnicy dawali bardzo dużo pomysłów, szczególnie jeśli chodzi o dobrostan chociażby trzody chlewnej. Wszyscy przytakiwali, świetne pomysły, fajne, fajne do realizacji. Na kolejnym, kolej, w kolejnej wersji W P R dowiadujemy się, że praktycznie żadne pomysły, które były przez rolników uwzględnione, przedstawione, po prostu się w tej nowej wersji nie znajdowały.
Pomysły rolników fajne, ale urzędników jeszcze lepsze.
Tak, urzędników jeszcze lepsze, wiadomo, zawsze rozchodziło się o kwestie budżetowe, o kwestie relokacji, że tak powiem, środków, które, które są przeznaczone. Więc przede wszystkim zacznijmy słuchać rolników, a wtedy naprawiajmy błędy, które, błędy, nie błędy, to co zostało po prostu już wprowadzone, bo forma ekoschematów no, jest słaba.